Jest. Proszę bardzo, pan radny Kardasz.
Szanowni Państwo, Wysoka Rado, Szanowni goście. Ja byłem na posiedzeniu tej komisji, która tą uchwałę wnosi. Zostałem zaproszony przez przewodniczącego Wróblewskiego. I przyznam się szczerze, że do projektu tej uchwały od początku miałem dużo uwag. Wiele rzeczy mi się tu nie podobało, no i nawet jak ta uchwała wejdzie w życie, no to jako akt prawa miejscowego, no to wiadomo, będzie w użyciu, ale według mnie wiele tutaj rzeczy jest zawartych nie do końca słusznie. Postaram się Państwu tak pokrótce przybliżyć niektóre rzeczy, które w mojej ocenie powinny zostać zmienione, wykreślone bądź wycofane. Przejdę w załączniku pierwszym na przykład, proszę Państwa. Mamy w ustępie drugim, nie, przepraszam, ustęp czwarty. Ustęp czwarty. Nazwy nie mogą być trudne w codziennym użyciu. Na przykład nazwy wielowyrazowe, niejasne lub stanowiące wyrażenia obce. Dla mnie ten punkt nie ma zupełnie żadnego uzasadnienia, tutaj należałoby go wykreślić, bo nazwy wielowyrazowe. Co to jest nazwa wielowyrazowa? A Unia Lubelska, a Unii Europejskiej. Już samo to, no to dla mnie to jest zupełnie nie mające, nie powinno być. To nie powinno w tym projekcie uchwały być. Kolejna sprawa, punkt ósmy. Ustęp ósmy. Zmiana istniejącej nazwy na nową może nastąpić wyłącznie w wyjątkowych, uzasadnionych przypadkach. Co to jest ten przypadek uzasadniony, proszę Państwa? No w mojej ocenie dany przypadek może być uzasadniony, w ocenie kogoś innego może być nieuzasadniony, więc uważam, że tutaj ten punkt też nie ma zastosowania w projekcie tej uchwały. Bo ciężko określić, co to jest przypadek uzasadniony. To jest ocena subiektywna w tym wypadku, także tutaj też nie powinno być tego punktu. Kolejna sprawa, i to w mojej ocenie jest bardzo ważne, zasady postępowania, to jest w załączniku drugim przy rozpatrywaniu wniosków i przygotowywaniu projektów. Proszę Państwa, kto może wnosić? No dobrze, powiedzmy, że burmistrz, Komisja Rady Miasta, kluby radnych, Grupa mieszkańców, ale na przykład mam zastrzeżenia do punktu C, radnego miasta Lubartów. To co, proszę Państwa, to pojedynczy radny wnosi 30 projektów uchwał na temat zmiany nazw ulic w połowie miasta, 50, 100 i my jako rada będziemy siedzieć i się tym zajmować, tak? Nie mówmy jeszcze, że komisja, bo zaraz to uzasadnię, dlaczego rada. I co? I to w zasadzie, proszę Państwa, jeśli damy taką inicjatywę pojedynczemu radnemu, uważam, że jeśli ktoś będzie złośliwy i będzie działał w złej wierze, może zablokować nam obrady na długie godziny albo na parę sesji. W związku z tym proponuję punkt C zamienić grupę co najmniej 3 radnych. Dlaczego? Dlatego, żeby jednak ten radny miał jakieś poparcie innych radnych. Żeby to był wspólny wniosek, skoro kluby radnych, a klub jest nie mniej jak trzyosobowy, no to należałoby też, bo to przecież uchwała może być ponadklubowa, ale no nie pojedynczego radnego, proszę Państwa, to może prowadzić do paraliżu, bo komuś przyjdzie do głowy, tak jak już powiedziałem, 100 nazw wymyśli. W związku z tym zmianie powinien ulec też punkt E, grupę co najmniej 100 pełnoletnich osób fizycznych. Moja propozycja jest taka, że ten punkt należy zamienić na 300 obywateli. Komisja szła w tym kierunku, jak ja pamiętam, jak obradowała, że mniej więcej jeden radny to jest 100 głosów mieszkańców. No więc analogicznie, zamieniając to na 3 radnych, czyli punkt C, radnego Rady Miasta, grupę co najmniej 3 radnych, to tutaj należałoby analogicznie zmienić reprezentatywność w odniesieniu do mieszkańców. Tu też w mojej ocenie 100 pełnoletnich osób fizycznych może wprowadzać pewne zamieszanie i ta granica jest w mojej ocenie zbyt mała. No ale to jest analogia punktu C. Skoro ja proponuję tutaj zmianę punktu C na 3 radnych, to tutaj analogicznie patrząc na 300 obywateli miasta. To jest tak. Kolejna sprawa. Punkt 7. Wniosek o nadanie lub zmianę nazwy obiektowi miejskiemu wymaga zaopiniowania przez doraźną komisję do spraw ulic, miast i placów będące drogami publicznymi. Proszę Państwa, ja proponuję w ogóle ten punkt wyrzucić z tego względu, że co się dzieje? To nie będzie już doraźna komisja, proszę Państwa, tylko stała komisja. Tutaj co prawda komisję, bo tutaj jest albo inną właściwą komisję powołaną przez Radę Miasta Lubartów, zwana dalej komisją. Proszę Państwa, czyli też powołano w jakimś celu.
Proponuję więc ten punkt w ogóle wyrzucić z prostego względu, że tutaj trzeba by to komisję powoływać coraz to, gdy przyjdzie na przykład, gdy Państwo przegłosujecie jednemu radnemu i jeden radny będzie na sesji, na każdą sesję zgłaszał projekt zmiany dwóch ulic i komisja będzie działała permanentnie. Więc proszę Państwa, uważam, że tutaj komisje powinny się wypowiadać. Stałe komisje, które mamy w statucie zapisane, wydają opinię, opinia idzie na radę i głosujemy. Stąd ten punkt 7 jest dla mnie do usunięcia. Natomiast ogólnie, proszę Państwa, podsumowując to, tutaj jest 4 wnioski. Podsumowując to, twierdzę, że projekt tej uchwały na dzień obecny, na 4 miesiące przed wyborami samorządowymi ogólnie mija się z celem, bo jeśli mielibyśmy robić to i zajmować się tym, to powinniśmy się zajmować 3 lata temu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy są jeszcze jakieś inne wnioski?